Pewną nowością, jeśli chodzi o maturę rozszerzoną w tym roku, jest twierdzenie Bayesa, zwane też inaczej czasami wzorem Bayesa. Szczerze mówiąc, czego bym się spodziewał w 2025 roku z prawdopodobieństwa na maturze rozszerzonej? No powiem wam szczerze, że jakbym miał stawiać, to tak 60-70% bym postawił właśnie na twierdzenie Bayesa, 35% na schemat Bernoulliego, 5% sobie zostawmy, że to będzie jednak zadanie z czegoś innego zupełnie, tak? Czyli jakieś może zadanie na warunkowe, albo po prostu jakieś bardziej kombinatorycznie skomplikowane zadanie. Natomiast ze względu na to, że twierdzenie Bayesa pojawia się po raz pierwszy w 2025 roku, więc obok schematu Bernoulliego, który się pojawił w tamtym roku i pojawiał się na każdym jakimś próbnym czy innym egzaminie, jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, śmiem twierdzić, że jest duże prawdopodobieństwo, że też będzie w maju. Dlatego dzisiaj zajmiemy się twierdzeniem Bayesa, bo jeżeli chodzi o schemat Bernoulliego, to na kanale możecie znaleźć całą playlistę ze wszystkimi zadaniami, jakie się pojawiały właśnie na schemat Bernoulliego. Nie mam dedykowanego materiału, natomiast jakbyście bardzo chcieli, to możecie napisać w komentarzu, co byście chcieli. Natomiast jeżeli piszecie maturę w tym roku i chcielibyście wspomóc algorytm YouTube'a, jeśli chodzi o wyszukiwanie tego materiału, to będę wdzięczny za komentarz, twierdzenie Bayesa. No i dopiszcie, co tam uważacie, czy jest super, czy jest bez sensu, czy będzie na 100%. Ogólnie możecie tutaj spokojnie dać się porwać fantazji, że tak powiem, tylko kulturalnie poproszę. I tak wiem, mam dredy, niektórym przeszkadza, niektórzy mówią, że spoko. Póki co mam taką chętkę na taką fryzurę, więc taką mam. Jak będę miał inną chętkę, to będę miał inną fryzurę, zobaczymy. No w sensie życie jest jedno, trzeba spróbować różnych rzeczy czasami. Nie, póki co jestem zadowolony. Także lecimy do twierdzenia Bayesa.
A po co mi ta matma?
Jeżeli chodzi o twierdzenie Bayesa, to muszę wam powiedzieć od razu na starcie, że w gruncie rzeczy, jak bardzo nie lubicie tego twierdzenia i tego wzoru, to spokojnie wystarczy wam prawdopodobieństwo warunkowe. Więc pokażę wam na dwa zadania, robimy na dwa sposoby. Jedno z wykorzystaniem bezpośrednio właśnie tego wzoru, który się kryje w karcie wzorów, ale również taki bardziej intuicyjny sposób podejścia do tych zadań. No dobrze, twierdzenie Bayesa, słuchajcie, co to jest, co tam się dzieje w tej karcie wzorów. Po pierwsze, chodzi nam o to, bo tutaj mamy trochę warunków, myślę, że warto by było coś tam o tym wspomnieć. Mamy zdarzenie losowe A, jakieś główne zdarzenie A i później mamy od B1 do Bn. No i teraz ważne jest to, żeby te zdarzenia B, czyli B1, B2 i były po pierwsze rozłączne. Co znaczy rozłączne? To znaczy, że nie mają części wspólnych, tak? Nie ma sytuacji, że jakiś element może być w dwóch zdarzeniach B. Tak? To po pierwsze. Drugi warunek jest taki, że wszystkie te zdarzenia B, no zazwyczaj są dwa te zdarzenia B1 i B2, ale no oczywiście może być trudniejsze zadanie, Muszą wypełniać wam całą omegę, czyli wszystkie możliwe sytuacje zdarzenia B muszą wam wypełniać. Czyli na przykład, jak są liczby parzyste, to mogą być nieparzyste, tak? Jak ktoś umie niemiecki, no to albo umie niemiecki, albo nie umie niemiecki, tak? Te dwa zdarzenia, jedno jest B1, drugie jest B2 na przykład w takiej sytuacji, nie? No a reszta to tam wiadomo, że prawdopodobieństwa muszą być dodatnie i tak dalej, no to są takie już klasyki, jeśli chodzi o warunki. No i teraz co tu się dzieje? No to jest taki wzorek. To, co tutaj warto sobie zauważyć, to że tutaj tak naprawdę ten wzór Bayesa zamienia wam prawdopodobieństwo zdarzenia z warunkiem, tak? Bo tutaj macie prawdopodobieństwo zdarzenia B jakiegoś pod warunkiem, że A, a potem tu we wzorze są odwrotne prawdopodobieństwo warunkowe, czyli warunek się zamienia z tym, z czego mieliście liczyć prawdopodobieństwo. Czyli tu było BK pod warunkiem, że A, a tu jest warunek A pod warunkiem, że BK. I jeżeli wam jest trudno opanować właśnie tą odwrotną sytuację z tym warunkiem, ale łatwiej wam opanować te takie normalne te warunki, zdarzenia warunkowe, no to rzeczywiście to twierdzenie może wam się przydać i ułatwić sprawę. Słuchajcie, no i teraz tak, jest ten wzór, ja nie będę tutaj specjalnie w niego wnikać dalej, muszę wam pokazać na przykładzie, jak takie coś się w ogóle robi, ok? Chodzi o to przede wszystkim, żebyście opanowali, czym jest K u nas, trzeba sobie to podpisać. K jest jakimś numerem od 1 do n, czyli to jest albo B1, albo B2, albo B3, w zależności co was interesuje w zadaniu. I później te wszystkie tutaj indeksowania trzeba sobie opanować, a potem opanować same te prawdopodobieństwa odpowiednie na podstawie treści zadania. Więc ja ten wzór sobie tu zostawię i pokażę wam na przykładzie jakiegoś zadania. Pierwsze zadanie bardziej takie ala ćwiczeniowe, podręcznikowe, drugie zadanie zrobimy już typowo ze zbiorów zadań od CKE, tak pod maturę idealnie rozszerzoną. W szkatułce znajduje się 20 monet, z których 15 to monety typowe, mają orła i reszkę, a pozostałe mają po obu stronach reszki. Okej. Rzucono trzykrotnie losowo wybraną monetą i otrzymano trzy reszki. Oblicz prawdopodobieństwo tego, że rzucono monetą typową. No i teraz najważniejsze. Jak chcecie, na początku polecam, jak nie jesteście jeszcze bardzo znajomieni, no to trzymajcie się tych literek B, to trzymajcie się tych literek B i tak dalej. Jeżeli już macie mniej więcej orientację, co się dzieje, no to można sobie to pozmieniać bardziej pod zadanie. Ale póki co się będziemy tak trzymać. Przede wszystkim ustalmy sobie, że my chcemy policzyć prawdopodobieństwo i tu sobie wymyślmy literkę. My mamy BK od A, to ja chcę, żeby moje K było równe 1, tak? Do tego wzoru, do tego wzoru mojego twierdzenia Bayesa, ok? No i teraz się zastanówmy, co my chcemy. Oblicz rzucono trzykrotnie losowo wybraną monetą i otrzymano trzy reszki, czyli to wiemy, czyli to, co wiemy, to jest nasz warunek, czyli nasze A, nasze zdarzenie A w takim razie to jest to, że wyrzucono tak naprawdę trzy reszki. Okay. Oblicz prawdopodobieństwo tego, że rzucono monetą typową, czyli B1 w takim razie u nas to musi być, że rzucono monetą typową. Moneta typowa.
Ok? Tak się trzymamy. No dobra, no to w takim razie lecimy dalej. No to jeżeli B1 to jest moneta typowa, no to trzeba by ogarnąć teraz dalej rzeczy, czyli B2. No to skoro B1 i B2, suma tych zdarzeń to muszą być wszystkie możliwości. No to jeżeli B1 jest moneta typowa, jakie tu są jeszcze monety? No były monety typowe i nietypowe. No nie napisali nietypowe w sensie po obu stronach reszki. Nazwijmy sobie, że to będzie moneta nietypowa. Ok, dobra, mamy opanowane. Na podstawie tego, co macie policzyć, podpisujecie sobie, czym są te zdarzenia, a potem resztę trzeba po prostu na logikę tutaj wypełnić. No dobrze, to ten wzorek, co? Czyli jak to tu leci według tego wzoru? Czyli to będzie P od B1 razy PA pod warunkiem, że B1, tak, bo nasze K jest jedynką, tu jest K, czyli tu jest jedynka, dobra. Dobra, ja się tu nie zmieszczę, chwila. No i podzielić przez. Zobaczcie, że to jest P od A pod warunkiem, że B1. Tak naprawdę ten pierwszy składnik w tym mianowniku jest tym samym, co ten nasz cały licznik. Jeżeli K jest równe 1 oczywiście, tak? Jeden z tych składników składających się z dwóch czynników będzie tym samym, co na górze. W zależności który, no to taki numer za K sobie przyjęliście. No bo tutaj tylko zamienili nam kolejność mnożenia w porównaniu do tego w takim razie, nie? Jeżeli za K wstawiliśmy 1. Czemu tak zapisali, nie mam pojęcia. Po prostu tak zrobili. Czyli tu na dole będzie P od A pod warunkiem, że B1 razy P od B1. I teraz plus. No i tych składników jest tyle, ile tych różnych naszych indeksów przy B może być. No ale my mamy monetę typową i nietypową, czyli są tylko dwie sytuacje. No to czyli w takim razie robimy dwie sytuacje, czyli drugie prawdopodobieństwo to będzie A pod warunkiem, że B2 razy prawdopodobieństwo B2. Cyk. Dobra, no i teraz trzeba to wszystko ogarnąć. Słuchajcie, no to zacznijmy od początku. Prawdopodobieństwo tego, że B1. B1 to było co? B1 to była moneta typowa. No dobrze, to teraz z treści zadania. W kształcówce znajduje się 20 monet, z których 15 to monety typowe. Rzucono trzykrotnie losowo wybraną monetą, czyli raz losujecie monetę, a potem trzy razy rzucacie tą samą. To jest istotne. No dobra, czyli skoro było 20 monet, 15 jest typowych, to prawdopodobieństwo wylosowania monety typowej, czyli może gdzieś tutaj P od B1 sobie zapiszemy, to może tu sobie P od B1 zapiszemy, to będzie po prostu typowych jest 15, 15 dwudziestych, po skróceniu będą 3 czwarte. No dobra, równa się, równa się, tu już wypełniamy 3 czwarte. Dobra, prawdopodobieństwo tego, że A pod warunkiem, że B1, czyli prawdopodobieństwo tego, że wyrzuciliście 3 reszki pod warunkiem, że rzucacie monetą typową. Ok? No dobra, to dobre pytanie. Trzeba to gdzieś tu wziąć na warsztat. Czyli rzucacie monetą typową orzeł reszka i jaka jest szansa, że 3 razy wyrzucicie reszkę? 3 razy reszka ma być. No to można drzewem, czyli co? Rzucacie pierwszy raz orzeł reszka, drugi raz orzeł reszka, Orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka, tak? Mają być trzy reszki, czyli tutaj wszędzie będą prawdopodobieństwa jedna druga. No zakładam, że już tam w drzewo umiecie i wiecie, co ja tutaj robię, także tu trzeba trochę przyspieszyć. Czyli no bo ja już wiem, że rzucam monetą typową, to jest mój warunek, czyli jakby w tym uniwersum jestem, że rzucam typową monetą. No i teraz jaka jest szansa, że wyrzucę trzy reszki? Jedna druga razy jedna druga razy jedna druga. Czyli w takim razie prawdopodobieństwo tego, że wyrzucę trzy reszki pod warunkiem, że będę rzucać monetą typową, czyli B1, to będzie 1/8. Okej, ma sens, mam nadzieję. Czyli tu razy 1/8. No dobrze, no i tu na dole to tak, to już mamy, bo to jest ta 1/8 razy 3/4, zauważcie, tu nie ma problemu, dobra, plus. No i tu jeszcze została jedna rzecz do opanowania, czyli to prawdopodobieństwo A pod warunkiem, że B2. Czyli to będzie prawdopodobieństwo czego? Tego, że wyrzucimy trzy reszki pod warunkiem, że rzucamy monetą nietypową. Nietypowa moneta, słuchajcie, to ma co? To ma dwie reszki po obu stronach, czyli okej, rzucam, mogę dostać tylko reszkę, drugi raz rzucam, mogę dostać tylko reszkę, trzeci raz tylko reszkę. To prawdopodobieństwo 1, 1, 1. Wyrzucenie reszki na monecie nietypowej, gdzie są reszki po obu stronach, jest zdarzeniem pewnym, stuprocentowym. Czyli to zdarzenie warunkowe to P, A pod warunkiem, że B2 jest równe 1. Co by się nie działo. Jeżeli wiecie, że już nietypową, no to zawsze reszkę wyrzucicie. Za każdym razem. Czyli plus 1 razy, no i P od B2, chyba jeszcze nigdzie tu nie podałem. No chyba nie, P od B2, może gdzieś tutaj sobie doliczymy. Moneta nietypowa. 15, było 20 monet, 15 było typowych, no to nietypowych było 5, czyli 5 dwudziestych, czyli 1 czwarta razy 1 czwarta. No i zostało nam tak naprawdę to po prostu policzyć. Czyli tu mamy 3 32 przez 3 32 plus 1 czwarta to na 32 też zamienimy, czyli trzeba by to razy 8, 8 32. Czyli 3 32 razy to by było 11 32, czyli 32 jedenaste. 32 się skracają, 3 jedenaste to wychodzi prawdopodobieństwo. No i to jest koniec tego zadania. To jest na twierdzenie i wzór Bayesa, ok? No i teraz chciałem wam pokazać, jak to zrobić. Ja to zostawię, odgrodzimy tu sobie to może, tak? Pokażę wam, jak sobie poradzić z tego typu zadaniem, ale nie korzystając w ogóle właśnie z twierdzenia Bayesa, tylko z samego prawdopodobieństwa warunkowego. Policzymy w ogóle to trochę inaczej. Wiemy, że wyrzuciliśmy 3 razy reszkę, czyli ja bym chciał policzyć prawdopodobieństwo tego, że rzucę monetą typową, niech będzie typowa jako T, pod warunkiem, że będę miał 3 reszki, 3R sobie to zapiszę. W ten sposób. Patrząc na prawdopodobieństwo warunkowe, czyli to jest prawdopodobieństwo części wspólnej tych zdarzeń, czyli tego, że wyrzucimy monetę typową i 3 reszki, dzielimy to przez prawdopodobieństwo warunku, czyli przez 3 reszki. No tu macie ewentualnie wzór na prawdopodobieństwo warunkowe, żeby tu ewentualnie was nie zanudzać, bo to nie jest tego temat, tylko stwierdzenia Bayesa. No dobrze, no i teraz jak to można bez tego wzoru ogarnąć? Słuchajcie, ja zostawiłem to specjalnie wyżej, żebyśmy tu mieli na to podgląd. Słuchajcie, ja bym tu zrobił sobie drzewo. Czyli albo mogę wyrzucić na początku monetę typową, Albo nietypową. Dobra, czytam sobie. Jest 20 monet, 15 jest typowych, czyli tu będzie 15 dwudziestych, no czyli 3 czwarte ogólnie. No to tam będzie 1 czwarta na nietypowe, no bo 55 dwudziestych, tak? Drzewo. Teraz jak już wybrałem typową monetę, no to teraz teoretycznie się bawimy i rzucamy kością. Albo będzie orzeł, albo będzie reszka, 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 albo będzie orzeł, albo będzie reszka. Wiem, o co mnie tu interesuje, bo mnie interesują trzy reszki, czyli to mnie interesuje, więc wypełniam tylko tutaj te prawdopodobieństwa na tym drzewie. Ok? A jeżeli wezmę monetę nietypową, no to tak naprawdę rzucam pierwszy raz, mogę dostać tylko reszkę, drugi raz tylko reszkę, trzeci raz tylko reszkę. I tu prawdopodobieństwa jest 1, 1, 1. Dobra, no to teraz tak, czym będzie zdarzenie, prawdopodobieństwo zdarzenia części wspólnej, czyli tego, że będę rzucać monetą typową, ok? I trzy reszki wyrzucę. No to to będzie to cudeńko, nie? Typowa i trzy reszki. No dobra, czyli to policzę tak. To będzie co? 3 czwarte, no razy ta 1 druga razy 1 druga, czyli 1 ósma już sobie zrobimy. Dobra. No i teraz prawdopodobieństwo trzech reszek. Prawdopodobieństwo tego, że wyrzucę trzy reszki, no to mam dwie sytuacje możliwe, bo tu mam tą sytuację, bo tu mam przecież trzy reszki możliwe do wyrzucenia, jak i tu mam też trzy reszki. Czyli moje prawdopodobieństwo po prostu tego, że wyrzucę trzy reszki, to jest to, co było wcześniej, plus jeszcze ta gałąź. No dobra, jak jest kilka gałęzi, to trzeba dodać. Czyli na dole będzie 3 czwarte razy 1 ósma, bo to jest to samo, plus 1 czwarta razy 1, 1, 1 razy 1. No i spójrzcie, co się wydarzyło. 3 czwarte razy 1 ósma, 3 czwarte razy 1 ósma. To samo. 1 ósma razy 3 czwarte, no to to jest to samo. Czyli 1 czwarta razy 1, 1 razy 1, 1 <coughs> czwarta. Tyle. Można to robić bezpośrednio wzorem Bayesa, można też po prostu zrobić drzewem i prawdopodobieństwem warunkowym. Kto co woli. Także taki przykład ode mnie, a teraz jeszcze jedno zadanie dla treningu właśnie ze zbioru zadań od CKE. Pewna choroba dotyka 0,2% całej populacji i w początkowym stadium nie daje widocznych objawów choroby. W ramach profilaktyki stosuje się pewien test przesiewowy, który daje wynik pozytywny lub negatywny. Prawdopodobieństwo tego, że test wykonany na osobie chorej da wynik pozytywny oznaczający chorobę jest równe 0,99. Ponadto wiadomo, że prawdopodobieństwo tego, że test wykonany na osobie zdrowej da wynik negatywny jest równe 0,98. Pan X poddał się testowi, który dał wynik pozytywny. Pozytywny wynik oznacza podejrzenie choroby. Oblicz prawdopodobieństwo tego, że pan X jest rzeczywiście chory. Wynik zapisz w postaci ułamka dziesiętnego w zaokrągleniu do części setnych. No dobra, to co, którą drogą wybieracie? Ja osobiście chyba wolałbym to robić po prostu drzewem, bo się nie muszę wtedy jakoś specjalnie zastanawiać, więc zrobię najpierw drzewem teraz. Czyli co wiemy?
Wiemy, że jest sobie choroba bla, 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 jest sobie test przesiewowy, który albo daje pozytywny, albo negatywny wynik. I teraz ważna rzecz, czy zaczynamy od testu, czy zaczynamy od choroby? To jest istotna sprawa, bo to trzeba dopasować do zadania. My wiemy, że pewna choroba dotyka, ok, ileś procent całej populacji, czyli my znamy prawdopodobieństwo choroby jako tako całej, czyli to by trzeba było od tego zacząć. Czyli najpierw może być choroba, najpierw może być tak, że osoba jest chora, to niech będzie CH, albo zdrowa, niech będzie Z, czyli CH, osoba chora, Z, osoba zdrowa. Dobra. No i później robi test. No i albo ten test wyjdzie pozytywny, albo ten test wyjdzie pozytywny, albo negatywny. Albo pozytywny, albo negatywny. Tak? Czyli P. Test pozytywny, N. Test negatywny. Okej, dobra. No i co my tu wiemy? Pewna choroba dotyka 0,2% całej populacji, czyli to, że osoba będzie chora, to będzie 0,2%, czyli no zostaniemy na procentach, to będą dwie tysięczne, jak tak myślę, tak? Że osoba będzie chora, no to że zdrowa, to będzie reszta, czyli 9, 9, 8 tysięcznych. Dobra. W ramach profilaktyki test przesiewowy, który daje wynik pozytywny lub negatywny. Prawdopodobieństwo tego, że test wykonany na osobie chorej, ok, da wynik pozytywny oznaczający chorobę, jest równe 0,99, czyli wiemy, że tu jest 99 setnych. No to skoro tu jest 99 setnych, no to że negatywny, no to trzeba, to będzie reszta sytuacji, czyli 1 setna. No i potem dalej. Ponadto test wykonany na osobie chorej, ponadto wiadomo, że prawdopodobieństwo tego, że test wykonany na osobie zdrowej da wynik negatywny, to jest 0,98, czyli to jest 98 setnych na to, że jak jesteśmy zdrowi, to wyjdzie, że jesteśmy zdrowi. Ale w takim razie jest szansa na to, że jak jesteśmy zdrowi, to wyjdzie, że jesteśmy chorzy, tak? 2% na to wyjdzie, że test nas okłamie. No i co my mamy policzyć? My mamy policzyć prawdopodobieństwo czego? Pan X poddał się testowi, który dał wynik pozytywny, czyli my już wiemy, że dał wynik pozytywny, czyli naszym warunkiem jest to, że jest pozytywny, tak? To, co wiemy, to jest nasz warunek. Oblicz prawdopodobieństwo, że jest rzeczywiście chory, czyli chory pod warunkiem, że pozytywny, no w sensie test. No dobrze, coś takiego mamy policzyć, czyli patrząc na prawdopodobieństwo warunkowe, to będzie prawdopodobieństwo części wspólnej, że chory i pozytywny test przez prawdopodobieństwo naszego warunku, czyli tego, że będzie to test pozytywny. No dobra, no i trzeba to po prostu zacząć działać, czyli tu mamy część wspólna, że chory i pozytywny, no to to będzie to, czyli 2 tysięczne razy 99 setnych, ok, przez, no i prawdopodobieństwo tego, że pozytywny, no to tego, że pozytywny, no to to rzeczywiście jest to, no to to, co zauważyliśmy, że to się musi pokrywać, ale tu jest jeszcze pozytywny test, czyli jeszcze to trzeba dorzucić, tą gałąź, czyli nadal 2 tysięczne razy 99 setnych, ale jeszcze dodać 9, 9, 8 przez 1000 razy 2 setne. No i słuchajcie, zostało to policzyć, czyli tu będzie 198 i tu będzie 5 zer razy. I tutaj już widać, że mianownik będzie wspólny. Zrobimy to od razu przez odwrotność. 198 plus 998 razy 2 to były 2000 bez 4, czyli 1, 9, 9, 6. To się skraca, zostaje nam 1, 9, 8 przez... Już weźmiemy sobie kalkulator. 198 plus 1, 9, 9, 6, 2194. No i w przybliżeniu to chcą tak policzyć. Dziesiętny w zaokrągleniu do części setnych. 198 podzielić przez 2, 1, 9, 6. Do części setnych, no to wychodzi mi tu 0,09. No bo dalej są zera, czyli jakieś 9% na to, że jesteś chory. Czyli wychodzi na to, że to, że macie pozytywny wynik tego testu na tą chorobę, daje wam tylko około 9% szans na to, że tak naprawdę jesteście chorzy. To się pojawia magia prawdopodobieństwa. Myślę, że warto o takich rzeczach właśnie w ogóle wiedzieć. Oczywiście to zadanie można by było nie zrobić z prawdopodobieństwa warunkowego klasycznie, tylko z tego wzoru Bayesa. Jeżeli chcecie, to sobie przećwiczcie, natomiast jeżeli dotarliście do końca, to tutaj wam daję zadanie na pracę domową, żeby sobie przećwiczyć. Napiszcie w komentarzu, jaka jest odpowiedź, czyli jakie to prawdopodobieństwo rzeczywiście tutaj wychodzi. No i oczywiście będę wdzięczny za hashtag w komentarzu wzór Bayesa. Miłego dnia życzę i do usłyszenia, a tutaj trzymajcie rozwiązaną całą próbną maturę rozszerzoną z grudnia 2024 roku. Myślę, że może się przydać idealnie pod maturę w 2025.
A po co mi ta matma?